Wszyscy szukają mądrości. Można ją znaleźć także poprzez lekturę najnowszej książki księdza Mateusza Szerszenia, naszego współbrata, można powiedzieć youtubera, który wspólnie z nami tworzy ubogacające treści na naszym kanale. Minuta mądrości to pozycja, która liczy, obym się nie pomylił, ponad 300 stron. Zawiera kilkadziesiąt bardzo cennych rozdziałów. Krótko, konkretnie, w punkt, do serca, do ucha i do głowy. Co w niej jest? O tym dowiedzą się ci, którzy zerkną i przeczytają. Minuta mądrości do nabycia w naszej księgarni internetowej na stronie www.kjb24.pl. Autor na pewno nie odmówi swojego podpisu. Zapraszamy poszukiwaczy prawdy. Któż jak Bóg?
Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.